Pan prezydent zrobił tyle dobrego dla państwa polskiego w zakresie polityki społecznej w ostatnich 10 latach, choćby 500+, 13, 14 emerytura, zakaz, czy w ogóle powrót do właściwego wieku emerytalnego. I musi pan wiedzieć, że pan prezydent Andrzej Duda ma też świadomość, jaki konkret wejdzie do Pałacu Prezydenckiego po 18 maja i jak poukłada te sprawy, także sprawę polskich cen energii elektrycznej, które będą o 1/3 niższe, gwarantuję panu.
Dzień dobry.
Jeszcze tylko dopowiem, jakby pan prezydent zrobił wszystko, przepraszam, jakby pan prezydent, wie pan, zrobił wszystko, to no, ja bym nie miał co robić, a teraz te ceny energii elektrycznej na samym końcu kadencji dla pana prezydenta byłyby, no przecież ma świadomość, że za 2 miesiące kończy swoją prezydenturę, także spokojnie, no przyjdę ja i będzie pan płacił mniej za prąd.
Subskrybuj po więcej.